To tutaj już za kilka miesięcy powstanie nowy klub Malucha w Golinie. Samorząd planuje kupić budynek na ulicy Liliowej, gdzie wcześniej funkcjonował prywatny żłobek. Dzięki temu powstaną 24 nowe miejsca dla najmłodszych mieszkańców gminy.
Kupujemy budynek zagospodarowany, użytkowany do tej pory jako miejsce opieki dla najmłodszych, więc to oznacza, że nie będziemy musieli ponosić dużych nakładów na adaptację i przygotowanie budynku dla najmłodszych dzieci. Założenie jest takie, że na parterze budynku zostanie utworzony klub Malucha, pozostały budynek do zagospodarowania w przyszłym czasie.
Na przygotowanie nowej placówki gmina pozyskała pieniądze z programu rozwoju instytucji opieki nad dziećmi w wieku do 3 lat Aktywny Maluch 2022-2029. Całkowita wartość projektu to ponad 2 miliony złotych. Inwestycja skierowana jest na zwiększenie dostępności miejsc opieki oraz poprawę jakości usług dla rodzin z małymi dziećmi.
Myślimy o tym, żeby ułatwić rodzicom powrót na rynek pracy. Zmienił się model rodziny, niestety nie ma już tak dużo rodzin wielopokoleniowych, żeby odciążyć rodziców w opiece nad dziećmi. Jest taka potrzeba, żeby tą opiekę dla dzieci zapewnić. Korzystamy tutaj ze wsparcia z funduszy rządowych, żeby to też duże wsparcie dla samorządu. Nie tylko angażujemy własne środki, ale środki publiczne. Na ten moment jest kilkanaścioro dzieci, które oczekuje na przyjęcie do klubu Malucha. Kilka osób, może więcej, nawet kilkanaście, dopytywało się, kiedy ten klub powstanie, kiedy będzie mogła zgłosić dzieci do klubu.
Nowa placówka ma być gotowa najpóźniej do stycznia 2026 roku.